Mesdames, messieurs, bonjour! Witajcie na kanale Iza Belle Vie, ja jestem Iza, a to jest kanał poświęcony życiu we Francji. Jak wiecie albo nie wiecie, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, od ponad 5 lat mieszkam we Francji. Na początku mieszkałam w Tours, w środkowej części kraju, następnie w Nicei, później w Lille, a teraz mieszkam w małym prowansalskim miasteczku, znowu na południu Francji, więc zrobiłam całkiem niezły Tour de France. Dzisiejszym filmikiem chciałabym podsumować pierwszy rok życia w Prowansji. Czy było warto, czy nie było warto? Wiadomo, każdy chciałby mieszkać w ciepłych krajach i ja także miałam takie marzenie, więc zaraz się okaże, czy przeprowadzka na południe Francji to był dobry pomysł, czy nie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania i oczywiście do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Zaczynamy! Zaczniemy od pierwszej kwestii, jaką są zarobki. Jak wiadomo, południe Francji słynie z tego, że jest drogie, luksusowe i ogólnie bardzo prestiżowe. Czy idą za tym zarobki? Otóż zależy. W sektorze prywatnym, w budowlance na przykład, czy w zawodach takich stricte fizycznych, pensje są wyższe niż na północy Francji, natomiast jeżeli ktoś wykonuje pracę biurową, no to pensje raczej nie są na wyższym poziomie, raczej powiedziałabym, że mogą być takie same lub lekko niższe, w zależności od lokalizacji. Wiadomo, że bliżej większych miast te pensje będą wyższe, natomiast jeżeli ktoś pracuje bardziej w głąb lądu niż bliżej morza, no to te pensje są niższe. I to dotyka także mojego przypadku. Ja na przykład zarabiam tutaj delikatnie mniej niż zarabiałam na północy Francji. A więc czy żałuję, czy moje zarobki obniżyły drastycznie moją jakość życia? Otóż same zarobki nie. Jakby dalej jestem w stanie się utrzymać, będąc w parze. Natomiast jeżeli chodzi o inflację, to tak, odczuwam ją dużo bardziej. Nie ma mnie teraz na północy Francji, więc nie wiem, czy ceny tam są na takim samym poziomie, jak my mamy tutaj na południu. Natomiast widzę teraz, że ceny są naprawdę wysokie, jeżeli chodzi o żywność i nie jestem pewna, czy to inflacja tak szaleje, czy to jest po prostu koszt życia w Prowansji, czy może te dwie rzeczy połączone w jedną całość tworzą takie wybuchowe kombo. Faktem jest jednak, że kiedy mieszkałam na północy Francji, to wkładałam do koszyka, co mi się żywnie podobało, nie patrząc na ceny. Tutaj co prawda nie odliczam sobie każdego centyma, kiedy idę do sklepu, natomiast patrzę na ceny i uważam na to, co biorę, bo bardzo często po prostu koszyk w sklepie może przekroczyć 100 euro, a wiadomo, 100 euro do 100 euro i nagle kończy się wypłata. Podkreślę jeszcze, że ja jestem w związku, jesteśmy we dwójkę, więc nasze koszty utrzymania są rozłożone na dwie osoby, natomiast gdybym mieszkała sama, gdybym była singielką, to myślę, że byłoby mi się ciężko utrzymać i na pewno z moją pensją w porównaniu do tej pensji, którą miałam na północy, byłoby skomplikowane mieć podobny poziom życia. W każdym razie w tym roku inflacja ma spowolnić. Nie liczę na to, że ceny w sklepach się zmniejszą, ale liczę na to, że przynajmniej może zwolnią tempo wzrostu. Kolejna rzecz związana z pieniędzmi, z którą przyszło mi się zmierzyć tutaj na południu Francji, to są dodatkowe koszta życia, których nie miałam mieszkając w Lille. Otóż jest to przede wszystkim koszt samochodu, który musi mieć każda osoba w gospodarstwie domowym, bo inaczej jesteśmy odcięci od świata, zwłaszcza jeżeli mieszkamy trochę dalej od dużego miasta, co jest akurat moim przypadkiem. Auto tutaj jest potrzebne dosłownie do wszystkiego, od zakupów, po wizyty u lekarza, po wyjazd na basen, wyjazd nad morze, no po prostu wszędzie, gdzie nie chcemy iść, musimy mieć samochód. Odległości tutaj są naprawdę bardzo duże między miasteczkami, między różnymi budynkami. Chodniki nie zawsze istnieją i przede wszystkim na przykład to, co widzę teraz w zimie, kiedy noc zapada o godzinie około 17:30, to w niektóre miejsca po prostu nie da się dojść na nogach, bo raz, że albo nie ma chodników, albo po prostu ulice są kompletnie nieoświetlone, co po prostu stwarza ryzyko dla pieszego. Jeżeli ktoś myśli, że może sobie poradzić w takim małym miasteczku, na przykład posiadając rower albo skuter, skuter jak najbardziej może się przydać, zwłaszcza w lecie. W zimie może być to skomplikowane, ponieważ w zimie może być na przykład gołoledź na drogach, czasami może spaść silny grad, jeżeli pada tutaj deszcz, to po prostu leje jak z cebra, więc no, trzeba brać pod uwagę, że skuter to nie jest tak naprawdę całoroczny środek transportu, mimo że jesteśmy na południu Francji. Natomiast jeżeli chodzi o rower, to trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj po prostu nachylenie terenu jest naprawdę wysokie. Im dalej jesteśmy od morza, tym po prostu no, bliżej jesteśmy gór. I na takim zwykłym rowerze jest bardzo ciężko jeździć. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to fakt, że nie ma tutaj ścieżek rowerowych i trzeba jeździć ulicami i niektóre drogi są po prostu z ograniczeniem do na przykład 110 km na godzinę, więc jeżdżenie rowerem po takiej drodze jest potencjalnie niebezpieczne. A jeżeli ktoś myśli, że przecież można dojechać jakąś boczną dróżką, a nie taką główną drogą krajową na przykład, to uwierzcie mi, że To jest bardzo skomplikowane, ponieważ wszędzie są pola winogron, które należą do kogoś i właściciele niekoniecznie chcieliby, żeby ktoś po nich się przechadzał czy przejeżdżał rowerem codziennie na przykład do sklepu albo do pracy, czy gdziekolwiek. No a jeżeli chodzi o takie środki transportu jak autobus czy pociąg, to musicie wiedzieć, że to nie jest taka prosta sprawa, zwłaszcza jeżeli chodzi o pociągi, które są zawodne, ponieważ po pierwsze w lecie bardzo często są różne awarie czy wypadki, więc one nie jeżdżą. Po drugie, we Francji istnieją strajki i to są strajki, które naprawdę potrafią uprzykrzyć życie zwykłym ludziom, którzy <laughs> chcą iść rano do pracy i po prostu zdarzają się tygodnie, w ciągu których po prostu co drugi dzień na przykład jest strajk, więc naprawdę jest to uciążliwe. A jeżeli chodzi o połączenia autobusowe, to to też nie jest takie oczywiste, bo one są na przykład tylko w określonych godzinach, w określone miejsca i ogólnie rzecz biorąc jeżdżą bardzo rzadko. Ja na przykład przekonałam się o tym, że mam przystanek autobusowy u mnie w mieście dopiero po kilku miesiącach mieszkania tutaj, bo po prostu nigdy, nigdzie nie widziałam żadnego busa. Więc tak, mieszkając na południu Francji zdecydowanie trzeba liczyć się z zakupem samochodu, jeżeli takiego nie mamy. Z zakupem samochodu wiąże się oczywiście koszt ubezpieczenia, które nie zawsze jest tanie, oraz koszt benzyny, diesla, gazu, prądu, obojętne co chcecie. To są po prostu dodatkowe koszta. Tutaj naprawdę jeździ się non-stop samochodem, więc tej benzyny schodzi naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja mieszkając na północy Francji mogłam jeździć w takim bardziej oszczędnym miesiącu na jednym baku, czasami na półtora baku. Tutaj to jest spokojnie ponad dwa pełne baki w ciągu miesiąca. Oprócz kosztów związanych z samochodem, to jest kwestia również mieszkania. Wybaczcie, jeżeli jest mała zmiana kadru, ale skończyła mi się pamięć w telefonie, więc musiałam porobić różne zmiany w telefonie właśnie. Więc wracając do tematu, oprócz kosztów związanych z samochodem są również inne koszty, na które musimy się przygotować i są to m.in. koszty związane z mieszkaniem. Po pierwsze, mieszkania tutaj kosztują trochę więcej niż na północy Francji, w sensie wynajem, bo wiadomo, jeżeli chodzi o zakup mieszkania, to po prostu ceny są naprawdę dużo wyższe niż na północy Francji. Po drugie, budynki nie są zawsze zbudowane tak, jak powinny być zbudowane. Czasami spotykamy się z małymi wadami konstrukcyjnymi, takimi jak na przykład zła izolacja, a czasami są to naprawdę duże wady, które mogą być niebezpieczne dla mieszkańców i naprawdę takie rzeczy się zdarzają, nie wyolbrzymiam. Sama nieraz czytałam artykuły w gazetach o tym, jak jakaś rezydencja Została źle zbudowana, nie według sztuki budowlanej i po prostu jest niebezpieczna albo dla samych mieszkańców, albo właśnie dla strażaków, którzy potencjalnie mogliby chcieć przeprowadzić jakąś interwencję w takim budynku. W każdym razie, ja na przykład mieszkam w budynku, który jest średnio dobrze izolowany i to się wiąże z tym, że na przykład w lecie jest super gorąco, a w zimie jest zimno. I już nieraz była taka sytuacja, że kiedy po prostu wyłączyliśmy ogrzewanie w mieszkaniu, bo już się nagrzało, to po prostu po godzinie robiło się mega zimno w takim pomieszczeniu, czy w ogóle w całym mieszkaniu, więc trzeba było to ogrzewanie znowu włączać. My w tym momencie już mamy ogrzewanie, które idzie cały czas na niższej temperaturze, ale idzie cały czas, a w lecie na szczęście nie mamy klimy, <laughs> więc rachunki nie będą aż tak bolesne. Natomiast mamy mnóstwo wiatraków, które też pożerają prąd, więc jesteśmy przygotowani na to, że po prostu będzie trzeba płacić jak za zboże, kiedy przyjdzie nam po prostu wyrównanie za prąd czy za ogrzewanie. Więc to są rzeczy, na które trzeba się przygotować. I kolejna rzecz związana z kosztami życia, jeżeli mogę tak powiedzieć, chodzi po prostu o to, że w takich małych miasteczkach jest bardzo mało lekarzy, a jeżeli są, to niekoniecznie oni świadczą usługi na takim poziomie, jakbyśmy sobie życzyli, więc tak lekarze w Polsce naprawdę są rewelacyjni, więc często, żeby jechać do dobrego lekarza, musimy jechać do większego miasta, a co się z tym wiąże? Wiąże się z tym to, że trzeba wziąć albo pół dnia wolnego w pracy, albo cały dzień wolnego w pracy, żeby dojechać tę godzinę do lekarza, czekać na wizytę, wrócić, więc płacimy po pierwsze naszym czasem, naszym wolnym w pracy, no i oczywiście benzyną. Sami więc możecie zobaczyć, że życie w Prowansji jest dosyć drogie. Przejdźmy do kolejnego punktu, jakim jest rytm dnia. Jak wiemy, na południu Francji, czy w ogóle w tych krajach południowych, czas płynie wolniej, życie płynie wolniej i zawsze nam się to kojarzy z taką po prostu sielanką, życie sielanka. Tak po prostu nam zakodował się obraz w głowie, kiedy jesteśmy na wakacjach w tej właśnie szerokości geograficznej. Natomiast mam wrażenie, że ten wolny tryb życia nie wynika z chęci życia w ten sposób jej mieszkańców, tylko po prostu jest to spowodowane faktem, że wiele miejsc jest zamkniętych. I tutaj mamy przykład zimy. Dzień kończy się o godzinie 17:30, ulice są słabo oświetlone, wszyscy jadą na zakupy, a później wracają do domu, bo po prostu nie ma co za bardzo robić. Ani się nie wyjdzie, bo ulice są nieoświetlone, więc nie jest zbyt bezpiecznie. Po drugie, no nie ma tutaj parków ani takich miejsc, do których można by sobie tak po prostu iść, więc wszyscy siedzą w domach. Tak więc slow life polega na tym, że po prostu korzysta się z tego, co można korzystać, kiedy to jest otwarte. I mogłoby się wydawać, sama na to liczyłam, że po prostu będąc w Prowansji będę mogła korzystać ze słońca przez cały rok, bo wiadomo, jest tutaj bardzo słonecznie. Natomiast jeżeli chodzi o moje korzystanie z tego, co mam dookoła siebie w ciągu tygodnia, to no, jest to dosyć ograniczone. W ciągu tygodnia właśnie mogę sobie wyjść na przykład na spacer w ciągu mojej godzinnej przerwy na lunch. Natomiast później, jak już wrócę do domu z pracy, to już jest ciemno, więc moją jedyną rozrywką staje się na przykład robienie zakupów. Natomiast zdecydowanie fajne jest to, że mamy dosyć blisko do morza. W ciągu kilkudziesięciu minut możemy już znaleźć się na plaży albo spacerować właśnie w niedalekiej odległości od morza, jeździć na rowerze i tak dalej, i tak dalej. Z tego najczęściej korzystamy właśnie albo późną wiosną, albo wczesną jesienią, bo po prostu w lecie jest za gorąco i właśnie latem często tutaj jest taki problem, że jest zagrożenie pożarowe i na przykład nie można wchodzić do różnych rezerwatów czy parków krajobrazowych i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o temperatury, to są naprawdę bardzo wysokie. Im bliżej morza jesteśmy, tym te temperatury są łagodniejsze, im bardziej w głąb lądu idziemy, tym jest goręcej. No u mnie muszę powiedzieć, że w lecie jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco i tutaj w tym wypadku na przykład w lipcu, w sierpniu dzień zaczyna się bardzo wcześnie, wszyscy starają się zrobić jak najwięcej rzeczy po prostu rano przed godziną 10. O godzinie 10 jest już po prostu taki skwar, że nie da się wyjść. No i trzeba czekać do tej 19, 19:30, żeby znowu ochłodziło się na tyle, żeby można było wyjść. Tak więc slow life wersja prowansalska jest taka, że po prostu życie i ten slow life jest dyktowany przez to, że jest albo ciemno, albo jest za gorąco. Na pewno mieszkając w Lille ten klimat był dużo bardziej łagodniejszy, pogoda bardziej stabilna, jeżeli chodzi o kolor nieba, bo było cały czas szaro, od czasu do czasu sobie padało, czasami wiało, ale po prostu było co robić, można było sobie wyjść wieczorem na miasto, nawet jeżeli było, nie wiem, ciemno w środku tygodnia, było co robić. Tutaj natomiast jest zupełnie inaczej, ale oczywiście zaletą Prowansji jest to, że praktycznie codziennie jest błękitne niebo i słońce. Oczywiście nie jest tak w 100% czasu, ale po prostu nie zdarzyło mi się jeszcze tak, żeby były na przykład jeden cały tydzień pod rząd chmur i deszczu.
Kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest żywność i jakość żywności tutaj w Prowansji. Jest tutaj bardzo dużo lokalnych producentów żywności, więc kupno żywności, która jest dobrej jakości, jest naprawdę bardzo proste i nie jest to jakoś specjalnie dużo droższe od takiej żywności dostępnej na przykład w Lidlu. Jest dużo sklepów, które właśnie promują taką lokalną żywność, więc my się już praktycznie w całości przenieśliśmy do takich sklepów, przynajmniej jeżeli chodzi o owoce i warzywa. Naprawdę czuć różnicę w smaku. I co jest też ciekawe, to bardzo często właśnie restauracje tutaj w Prowansji też korzystają z żywności albo bio, albo takiej produkowanej tutaj na miejscu, więc jeżeli idziecie do restauracji gdzieś tutaj na południu Francji, nie jest to restauracja taka typowo turystyczna, tylko taka, no powiedzmy lokalna, to naprawdę nie wyjdziecie zawiedzeni, bo naprawdę jedzenie jest pyszne, składniki są naprawdę bardzo dobrej jakości. My kiedy mieszkaliśmy na północy Francji, to robiliśmy zakupy najczęściej w Auchan albo w Lidlu po prostu, bo tak było najszybciej. Kiedy był tam taki market weekendowy, sobotni w Lille, to bardzo często albo były tam rzeczy tanie, ale już na przykład takie, które zaczynały się psuć, albo dobrej jakości, ładne owoce, warzywa, ale piekielnie drogie, więc po prostu to się w ogóle nie opłacało. Tutaj natomiast jest zupełnie inna para kaloszy i jeżeli chodzi o kwestie żywnościowe, to jest na pewno różnica na plus. Przejdźmy teraz do jakości życia tak ogólnie i no nie mogę powiedzieć, że tutaj jest brzydko, bo jest przepięknie. I w zasadzie w promieniu jednej godziny drogi samochodem mamy mnóstwo, naprawdę mnóstwo rzeczy do zobaczenia, od gór przez równiny aż po morze, więc naprawdę tylko ruszając się w promieniu godziny drogi od nas możemy po prostu mieć zapełniony kalendarz na cały rok, żeby zwiedzać różne rzeczy. Tak więc weekendy zazwyczaj mamy zapełnione i korzystamy z nich. I to jest tak naprawdę rzecz, którą oboje chcieliśmy z Tedem mieć, przeprowadzając się tutaj na południe. Po prostu korzystać z tego, co natura ma nam do zaoferowania, czuć tę wolność, kiedy wiecie, albo idziecie sobie do rezerwatu, albo na plażę. Plaże są często obładowane ludźmi, ale wiecie, o co mi chodzi. Morza szum, ptaków śpiew, dzika plaża pośród drzew, to jest wszystko, co jest człowiekowi potrzebne do życia, aby był szczęśliwy. A jeżeli ktoś woli góry, to tutaj też jest mnóstwo gór, można sobie robić wycieczki do woli i no po prostu cieszyć się życiem. A więc podsumowując, czy Prowansja jest idealnym miejscem do życia? Nie. Czy istnieje idealne miejsce do życia? Również nie wydaje mi się. Inaczej jest, kiedy jedziemy gdzieś na wakacje, a inaczej jest, kiedy mieszkamy gdzieś na stałe. Każde miejsce ma swoje wady i zalety. Ważne jest to, żeby po prostu znaleźć równowagę w miejscu, w które nam się podoba i po prostu stwierdzić, czy to miejsce jest dla nas, czy to miejsce nie jest dla nas. Ja bardzo się cieszę, że tutaj przyjechaliśmy. Jest to naprawdę świetna odmiana po tym, co mieliśmy w Lille. Są kompletnie dwa różne światy i mogłyby to być w ogóle dwa różne kraje jak dla mnie. Natomiast czy widzę siebie tutaj mieszkającą aż do końca mego życia? Myślę, że nie. No ale kto wie, z czasem oczywiście gusta, guściki się zmieniają, więc nie mówię, że się stąd wyprowadzimy, nie mówię, że zostaniemy tutaj na zawsze. W każdym razie ja biorę pod uwagę obie opcje i zobaczymy po prostu, jak będzie. Dajcie znać, co Wy myślicie o tych plusach i minusach, które Wam przedstawiłam. Dajcie znać, czy ten filmik Wam się podobał. Czekam na Wasze komentarze oraz na łapki w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!